No jak będę miał czas, dopiero po 12 grudnia.
No. Co ty? A co ty tak zarobiony?
No bo mam dużo spraw, wiesz, i przed 10 grudnia będę miał ten dużo, dużo spraw, dopiero po 12 grudnia.
Słuchaj, bo ja ci też tak chciałbym opowiedzieć, nie? Żebyś mniej więcej poznał kontent, żebyś ty też wiedział. No i to oczywiście finalna decyzja zależy od ciebie. Ale mi się wydaje, że gdzieś tam na przykład nasi widzowie, piszcie też u George'a, piszcie też na czacie i piszcie też u mnie, czy wy jesteście w ogóle ciekawi, jak Giorgio, nasza gwiazda, nasz mega big win, daje radę i on żyje, jak on w ogóle, jak wygląda jego życie, bo powiem wam, że mnie na przykład ciekawi, bo mi się wydaje, że ty przed TikTokiem na przykład, a teraz, tym co jest teraz, to by się totalnie zmieniło życie o 300, o, przepraszam, o 180 stopni.
No wiadomo, mega, mega big win, mega big win.
To jest tak, jak ty byś postawił wszystko na czarne i faktycznie by wpadło na ruletce, wiesz.
Dokładnie, wszystko na czarnym.
Giorgio, ale to jest takie jedno fajne pytanie. A jak ci się właśnie teraz żyje jako celebryta?
No zajebiście, zajebiście. W każdy wtorek automaty, w sobotę kasyno.
<laughs> Ja go też kocham. To jest... Wiesz, że ja jestem twoim największym fanem, mordo?
No wiem, wiem.
Słuchaj, mi ciebie pokazał taki mój dobry kumpel, taki Mateusz Reichert, nie?
Wiem, widziałem jak na rowerach jechaliście.
Tak, no.
No, bo przesyłałeś filmik.
I on mi ciebie pokazał. Mordo, ja jak obejrzyłem ten filmik, od tamtej pory cały czas non stop cię oglądam, nie? I trzymam serdecznie za ciebie kciuki.
No ja cię poznałem w hotelu Paradise.
No właśnie, a powiedz mi, a jak ty w tym hotelu Paradise, bo ty oglądałeś pierwszą czy drugą edycję, jak byłem?
Ja oglądałem ogólnie wszystkie.
A, to ty jesteś fanem hotelu Paradise.
No, oglądałem, nie? Oglądałem prawie wszystkie.
Ja mam pytanie do widzów. Tutaj uwaga na czacie, uruchomcie się i jestem bardzo ciekawy. Piszcie, czy byście zobaczyli George'a w hotelu Paradise. Ty mógłbyś pójść do takiego programu?
<laughs> Giorgio w hotelu Paradise.
No chłopie, ja tam by były automaty kręcone nie tylko we wtorki, tylko codziennie.
No wiadomo.
<laughs> Na wysokiej stawce. No, patrz. Chcielibyście... No dawaj bitewkę ty, dawaj bitewkę odpalamy. Dawaj bitewkę odpalamy.
No dobra, jedno można odpalić.
Dawaj, no. Jedno odpalałem bitewkę i ten. No i dobra, i powiedz mi, okej. Bo dalej mnie to bardzo ciekawi i mam właśnie kilka takich pytań. Jak ty masz dosyć, umówmy się, ty jesteś osobą rozpoznawalną bardzo. Ciebie nie rozpoznają i ty masz taki bardzo dobry PR, nie?
No tak, no wiadomo. No na TikToku to 260 koła mnie obserwuje.
No. Mm.
Wiem, bo ja też wszedłem w TikTok i powiem ci, że też tam patrzę mniej więcej, jak to wygląda.
A ty teraz dopiero założyłeś konto? Teraz dopiero jesteś na TikToku?
No wiesz co, ja miałem konto, nie? Wcześniej, ale ja nie używałem TikToka, bo gdzieś tam nie potrafiłem tego zrozumieć, nie?
No, bo ja ci tak na TikToku za bardzo nie widziałem, bardziej na Instagramie.
Na Instagramie, no na Instagramie i na tym. I teraz YouTube'a zacząłem robić i TikToka to dopiero wszedłem, wiesz co, jestem od tygodnia, tak naprawdę od 9 dni, tylko że tydzień miałem bana, bo nie wiem, czy widziałeś, jak od Trzoda odwaliłem u Moniki Laskowskiej na live'ie.
Nie, nie widziałem.
Nie? Słuchaj, stary, napiłem się bociana, a bocian dobra wódka, nie?
No wiadomo.
I próbowałem się z nią pocałować, <laughs> próbowałem się z nią pocałować, stary, na wizji i dostałem bana za przemoc seksualną, nie?
O kurde. Ale odblokowali ci konto.
Bo odblokowali, ale tydzień miałem bana. Tydzień miałem bana, nie?
No, no bo teraz bany dają za wszystko ogólnie.
Ty, no ja widziałem, że nawet jak zapalisz, nie? Jak zapalisz, czy tam masz drinka, czy tam piwo, czy coś, to oni ci od razu...
No nie, za drinka to od razu jest, nie? Za drinka to od razu.
Tak? Dziękuję serdecznie za gifty. Mordka, no i powiedz mi, bo jestem bardzo ciekawy, nie? No i, bo dosyć dużo ludzi cię rozpoznaje chyba, jak wychodzisz na ulicę, nie?
No, sporo. Najgorzej jest w centrum handlowym, w galeriach.
A nie... No, podbiegają ludzie do ciebie i cię proszą o fotki?
No.
I co, lubisz to, czy ci to męczy trochę?
Męczy.
Męczy? To już jest na takim poziomie.
No bo czasami idę i na każdym kroku, nie? Że zdjęcie, zdjęcie.
Blondino ci kazał pozdrowić.
No, ja również go pozdrawiam, a to jest sąsiad tutaj z osiedla obok.
Ja wiem, on mi gadał, że miałeś, że tam gadaliście, że na teledysku u niego będziesz.
No, w niedzielę miałem być na teledysk, ale mi się nie chciało i tam odpuściłem sobie, nie?
Ja to, wiesz co, ciebie widzę w jakimś takim teledysku, na przykład Avi Louis.
Rap, rap, rap.
Tak, tak. Albo był na przykład kiedyś ten Pop Smoke Dior, nie? Kush Dio, Dio. Czaisz? To są te bardziej klimaty, nie?
Amerykański rap.
Ja u Skolima.
Nie, no Skolima, gdzie? Skolim spalony. On tam teledyski z policją.
No. Tak? Naprawdę?
No.
No moja Karolucia, poczekaj, bo mi tutaj piszą coś pilne, poczekaj, bo tutaj jest, gruba jest akcja. Grzesiu owca pobił Easy i mnie zbanował za prawdę. No. O kurde, ty, coś tu się grubego dzieje, Giorgio.
Ale z kim?
Grzesiu owca pobił. No ten chłop, ten idiota pobił moją przyszłą niedoszłą dziewczynę.
O kurde, ale kto to jest?
Bo oni razem mieszkają.
Ale kto to jest?
No ten owca, ten podziabany. Kojarzysz czy nie?
Aha.
Patrz, napisali mi widzowie. Grzesiu pilne. Poczekaj. Grzesiu, owca pobił Easy. W sensie tą dziewczynę. Co się dzieje z Easy?
O kurde. No to musi...
Grzesiu, owca pobił Easy i mnie zbanował za prawdę. Piszcie na czacie, co się... Piszą do mnie pilne, połącz się z Karoliną. Coś tutaj z owcą, połącz się z nią.
No to zaraz się łącz, po tej bitwie się rozłączamy i się łącz z nią.
Tak, połącz się, tata na pełnej. Piszcie, oni mówią, że nie pobił jej. O co chodzi? Piszcie mi na czacie, co się dzieje. Giorgio, wjeżdżamy mu tam na chatę, czy nie?
No ja Poznań.
Co robisz? No ale no to dawaj przyjedziesz, to zostaniesz mnie tydzień, nagramy odcinek przez tydzień.
Gdzie ja tutaj mam pracę?
Ty pracujesz?
No a jak? Marketing.
Naprawdę? Ja myślałem, że ty nie pracujesz.
No naprawdę, no naprawdę, no jak nie pracuję? Pracuję cały czas.
Ja myślałem, że ty żyjesz z TikToka i z Instagrama.
No gdzie? No jak?
No dobra, a powiedz mi, nie wiem, czy możesz uchylić mi takiego rąbka tajemnicy, ale najmocniejsza współpraca...
No właśnie nie mogę.
Nie możesz? To chociaż powiedz, czy pięciocyfrowa suma była.
No nie, no pięcio gdzie?
Ale to pięcio to jest 10 tysięcy i powyżej.
No to tak, to tak.
To jest kurwa prawdziwy Sigma.
Ja to
To jest, no. Giorgio, muszę ci jeszcze powiedzieć jedną rzecz, zanim zajdziemy z i tak dalej.
No mów.
Moim TikTokowym marzeniem było zrobić właśnie z tobą live'a, mordo, wiesz?
No to spełniłem twoje marzenie.
Ale mordo, jest jeszcze jedna rzecz.
No mów.
Na automaty koniecznie. Nie odpuszczę ci tego.
No spoko, spoko. No dobra, to trzymaj się, będziemy się łączyć.
Słuchaj.
Łącz się tam z tą Izą, czy tam Pauliną. Nie, Karoliną.
<laughs> Nie, z Karolinką.
Karoliną, Karoliną.
Mordka, pamiętaj. Wszystko na czarne, trzymaj się.
Dokładnie, pozdro.
Trzymaj się, na razie. Pozdro, byku. Jak to wyłączyć? Bo ja nie potrafię, ja nie
Się wyłącza bitem.
Poczekaj. <laughs> Mordo, widzisz? Czy jeszcze jesteśmy skazani, żeby porozmawiać, ale przegrałem bitwę.
Czekaj.
80 do 41. Dobra, rozłączył się. Easy skończyła live'a. Karolinka wróci zaraz na live. Dobra, słuchajcie. Bo jest was 1500 na wizji. Mówcie, o co chodzi. Połącz się z Karolinką. Easy płacze. Zaraz wróci. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dobra, odpalamy muzykę. Słuchajcie, odpalamy muzykę. Ma skalczoną dłoń, powiedziała. Nie płaczę, kłamią. Gościu ogarnie się, zaraz wracam. Możesz połączyć. Jest. Ale Easy jest na czacie? Easy jest na czacie? Easy jest na czacie, czy nie?
Kłamią, co wy piszecie za głupoty? Pobił ją. Że się przewróci. Easy dostała na dziurę od owcy. Ma live. Ma live? Easy? To dodajemy ją. No to łączymy ją. Pod warunkiem, że jest na live. Nie ma jej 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 na live. Zakończyła. No. Ja wam powiem tak. Owca w tym momencie, bo właśnie dzisiaj sobie rozplanowałem całą listę pytań, całą listę informacji, którą będę wam przekazywał. I słuchajcie, właśnie chciałem poruszyć też temat owcy, bo to jest bardzo ważne i istotne. Owca napisał na swoim Instagramie, że on już nie będzie więcej się pchał do tematu telenoweli i że on już sobie odpuszcza. Uwaga! Dlaczego on odpuszcza? Wam wszystko wytłumaczę. A dlatego odpuszcza, bo on nie ma nic na mnie. On na mnie po prostu nic nie ma. I prawda jest taka, że jedyno on straszył, że on coś powie o pizzy. Słuchajcie, jak wyglądała sytuacja z pizzą. Któregoś razu poprosiłem dziewczynę, która u mnie mieszkała i tak dalej, czy mogłaby zamówić pizzę, a ta zrobiła awanturę, że nie przyniesie mi pizzy. I to jest cała awantura, którą on chciał wyjawnić na TikToku. A ja powiem wam tak. Mam pewne rzeczy i gdybym to udostępnił do internetu, to bym go po pierwsze ośmieszył, po drugie byłby skończony, a po trzecie, gdybym był naprawdę rasową rurą, to mógłbym pójść, złożyć zawiadomienie do adwokata, bo wcześniej byłem u adwokata, za to, że on publikuje moje rozmowy prywatne z konwersacji bez mojej zgody. I uwaga, podszywa się w imieniu innej osoby, bo wszedł na konto Pauliny i podszywał się pod Paulinę i ze mną pisał. I za to są już dwa artykuły, które skutkują tym, że mógłby siedzieć na 2 lata. Ale ja tego nie robię, bo ja jestem człowiekiem i nie jestem rurą. Mógłbym go zniszczyć. Natomiast tak, on nie ma co, on na mnie nic nie ma. Ja jestem czysty jak łza, ja nie mam sobie nic do zarzucenia. Fakt faktem, był live, ośmieszyłem się na tym live'ie, no bo się napiłem, wiecie, bocian, dobra wódka, jak jest za dużo procentów, to ten, no to się dzieje po prostu, nie? Czasem tak bywa, no co wy się nigdy że się nie napili, no kurczę, no nie uwierzę wam w to. Natomiast tak jak mówiłem, no cała telenowela porzucek trwa dalej i powiedziałem, że dziewczynie pomogę, wyciągnę jej, owca jej połamał telefon, jest easy, tak? No to dodajemy easy.
Nie ma easy, co wy mnie oszukujecie? Co wy mnie oszukujecie? 1800 osób na live. No. No i chcę się połączyć z Karolinką, ale Karolinki nie ma. Nie, czekajcie mordeczki, bo ja chcę wam ten. Owca zabrał jej telefon, jest easy, musicie najpierw odblokować, jest. Ale jest jako gość, czy o co chodzi? Spróbuję ją dodać jako gość. Nie ma easy. <clears throat> Nie ma easy, nie ma easy. Nie ma easy. Dobra, w każdym razie, słuchajcie, wracając do owcy, ja sobie skreślę ten temat, bo mam tutaj jeszcze kilka do poruszenia. Owca rozkłada ręce i się poddaje. Pytanie brzmi takie, a co ma zrobić? Co ma zrobić ten koleś? Ja, tak jak mu powiedziałem, pisałem do niego i powiedziałem, że ruro nagrabiłeś sobie i że ja ją od ciebie uwolnię. Dobra, temat na razie zakończmy, bo nie chcę mi się gadać w kółko cały czas na to samo, chociaż wiem, że wy cały czas na to czekacie. Ja patrzę cały czas, czy jest Karolinka na live, ale jej na razie nie ma. Chciałbym się odnieść do słów, które dzisiaj wypowiedział Adrian Cios, jak gadał z Moniką na TikToku, bo Adrian Cios poruszył taki temat właśnie Karoliny i powiedział, że Karolina no nie jest dobrym materiałem na dziewczynę, jeśli gdzieś tam zdradza swojego faceta i ma z nim dzieci. Ale chwila, stop. Jakie zdradza? Dlaczego zdradza? Ona z nim nie jest przecież. Ona z nim przecież nie jest. To jest pierwsza sprawa. Fakt faktem, mają dzieci, ale ja też wiem, bo też rozmawiałem z Karoliną i Karolina mi powiedziała, że ona nie chce być z tym człowiekiem. Oni mieszkają razem, bo mieszkają razem, bo jest umowa na ten dom, czy tam nie wiem na co jest i tak dalej, ale ona jasno i wyraźnie powiedziała, że ona nie chce z nim być i ona nie czuje się przy nim szczęśliwa. I teraz uwaga, pytanie jedno do was. Czy jeśli wy bylibyście w sytuacji czysto hipotetycznie takiej, że macie z kimś dziecko, ale nie czujecie się przy tej osobie szczęśliwi, to czy wy w takim wypadku byście byli z tą osobą do końca życia? Chcielibyście do końca swojego zafajdanego życia, bo tak to nazwę, bo to jest zafajdane życie, być nieszczęśliwi i męczyć się z kimś, kto was, nie wiem, maltretuje, przy kim nie czujecie się szczęśliwi, jak życie jest tylko jedno i polega na tym, żeby być właśnie szczęśliwi. No nie, no nie, no dokładnie, a ty byś tak mógł zrobić, czy nie?
Co robić?
<laughs> On mnie nie słucha, on mnie nie słucha.
Nie słuchaj.
Choć padło pytanie ode mnie do widzów takie, że jeśli byłbyś z dziewczyną i miałbyś z nią przykładowo dziecko, ale nie czułbyś się przy niej szczęśliwy, tak?
Mhm.
To chciałbyś, żyłbyś dalej z nią pomimo tego, jakbyś miał dziecko, czy jednak byś starał się być szczęśliwy i jednak byś odbił, wychowywał to dziecko, ale znalazł kogoś innego?
Wychowywał to dziecko i znalazł kogoś innego.
No jasne, że tak, no mordeczki.
Nikt nie męczył po tym świecie, żeby się nie męczył.
No jasne, mordeczki.
To jest bez sensu życie z kimś, kogo się nie kocha.
No właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie.
Bez sensu.
To jest bez sensu. Kurde, czytaj czat. Karolina weszła. Patrzę, patrzę. Nie ma Karoliny, co wy mnie trolujecie? Nie ma Karoliny. Nie chcę się połączyć, bo... Znaczy ja się chcę połączyć, ale jej nie ma, bo cały czas klikam, żeby weszła Karolina. Grzesiek dodaj, bo Easy czeka. Nie mogę jej dodać, no mówię wam, no przecież klikam cały czas. Klikam cały czas. Mordeczki, niedługo Tipply będzie otwarte. Ja zaraz zobaczę, czy już nie jest otwarte. Czy już mnie nie zweryfikowali tutaj. Na czacie jest, a ja nie widzę. No ale jak to zaobserwuj? No przecież ja mam ją z... To ona musi mnie zaobserwować. O, nie wiem, z jakiegoś nowego konta? Piszcie mi z jakiego konta. Oficjalnie odblokowała cię. O! Easy oficjalnie coś tam odblokowała cię. Czekajcie, coś mi tam przeleciało, ale jest was tak dużo. 2300 was jest na tym i ja już nie ogarniam, co tu się dzieje. Karinka powiedziała, że musisz zmienić ustawienia, bo jej nie dodasz. Ale jak ja mam zmienić ustawienia? A z którego konta ona chce wejść i zrobić ze mną live? O, ziomeczku, właśnie oglądam Hotel Paradise z tobą. Easy official, easy. Nie, no ale no to ja mam ją zaobserwowaną. Ja mam ją zaobserwowaną. Ja mam ją zaobserwowaną i nie mogę się do niej dołączyć. Klikam cały czas. Nie ma jej, nie ma jej, nie ma jej. Patrzcie, wpiszę nawet na tym, na wyszukiwarce i... Easy. Nie prowadzi transmisji live, nie prowadzi transmisji live, nie prowadzi transmisji live. Wciula mnie robicie. Wciula mnie robicie. Nie, oszukujecie mnie. Dobra, wracając, bo to jest bardzo ważny temat. Mordeczki. 2,5 tysiąca osób mamy.
Nieźle.
Nieźle, no. Słuchajcie. Wracając do tematu. To, co przed chwilą powiedział mój przyjaciel Wiktor, którego serdecznie pozdrawiam. Nikt nie chciałby do końca swojego życia być nieszczęśliwy i mieszkać z kimś, przy kim nie czuje się szczęśliwie. Życie, pamiętajcie, mamy jedno. Życie mamy jedno i trzeba robić tak, dla mnie na przykład, jak ja bym chciał przeżyć życie, tak, żeby być szczęśliwym. Mógłbym nie mieć nawet pieniędzy, ale chciałbym być szczęśliwy. No wiadomo, lepiej jest mieć niż nie mieć pieniędzy, tak? No to jest bardzo... Wiecie, no tutaj ja akurat uważam, że jednak pieniądze nieszczęście nie dają, ale już na przykład rzeczy za nie kupione pomagają być bardziej szczęśliwym niż nie. No bo wiecie, no na przykład chcecie pojechać z rodziną na, nie wiem, wakacje, a jeśli nie macie hajsu, no to nie pojedziecie. Jak chcecie spędzać piękne chwile? Chyba że pod blokiem czy pod żabką. Z butelką bociana, pozdrawiam. No taka prawda. Kolejna sprawa, chciałbym się wypowiedzieć do tego, co powiedział Adrian Cios.
Ja patrzę cały czas mordeczki, cały czas co chwila sprawdzam, czy Easy jest. Generalnie z jego strony było to bardzo miłe, że powiedział, że zasługuje na dużo lepszą dziewczynę. Ale pamiętajcie jedną rzecz, nie można też nikogo skreślać nigdy z góry, bo każdy gdzieś w naszym życiu, pamiętajcie, każdy gdzieś w naszym życiu gdzieś tam powiedzmy miał swoje lepsze i gorsze chwile. Ja też w swoim życiu kiedyś odwaliłem i nie jestem święty. Tak samo i Karolina i tak samo założę się, że wy też macie swoje za uszami na pewno. I ja tutaj was nie będę od was tego wyciągał. Każdy ma prawo się pogubić, każdy ma prawo zejść w życiu, nie zrobić głupotę. I tak wypominać do końca życia kogoś, bo coś zrobił głupiego, nie. Dlatego wiecie co, no ja jej nie bronię, nie? No ja ją bardzo lubię, tak samo i Paulinkę bardzo lubię i zawsze za nimi stanę murem, ale Easy jest, prowadzi live, zobacz. Nie ma jej, nie ma jej, nie ma jej, nie ma jej, nie ma jej. Znowu mnie trolujecie. Dobra, ja nie będę się łączył, bo wy mnie trolujecie. A jeśli ma faktycznie, no to się rozłączę i pójdę sobie zaraz do niej i zadzwonię do niej. Stare konto. Ale ona ma 3 konta i ja na każdym z tych jej 3 kont ją obserwuję, także nie trolujcie mnie. Mówi, że zmieni ustawienia. Okej, chwila. Ustawienia. Dobra, to się rozłączam i zaraz się widzimy z powrotem w takim wypadku. Zaraz do was wracam.